Leci.
Mama będzie teraz frytki smażyć. No.
Ola, co z tostem?
To jest do zupki. Frytki chcę, tak. Te frytki to może
Chodź, pomóż mamie frytki robić.
Uwaga, trzeba wlać olej. Wlej proszę olej do garnuszka. Dużo, dużo, jeszcze dużo oleju. Zakręć, tak. Połóż tutaj. Odstaw tu na półeczkę olej, tak. I teraz wsyp frytki. Tu masz frytki, kochanie. To jest nóż. Wow. Zobacz, teraz wsypiemy frytki. Olej już buzuje, nagrzał się. Proszę. Mieszaj frytki, dobrze? Żeby się równo przesmażyły. Tu musisz trzymać. Mieszaj. A w drugim może kiełbaskę zrobimy, co? W drugim garnuszku. Może tu?
Grilla se popraw.
Kiełbaski? Wsypiesz kiełbaski? Ile tych kiełbasek? Tu. Tam są frytki, tu są kiełbaski. O, super. Tutaj. Kubeczki. Mhm. Wiesz co, może daj trochę więcej kiełbaski nam spadły. Tu wsadzaj z powrotem. Daj oleju do kiełbasek, co? Masz, wlej oleju do kiełbaski. Więcej oleju. Tak, i pomieszaj kiełbaski. Tak. Kiełbasy. No, super. Wszystko?
No to jak si, to teraz, Oli, co tam jest, lodówka, tak?
Zapytaj taty, czy już zjadł jajko.
O! No, już, frytki się zrobiły.
To nałóż na talerzyki. No, gdzie są talerzyki? Tata już zjadł jajo, tak? Zapytaj, tata, zjadłeś jajo?
Nie.
Tu masz jeden talerzyk. Nałóż trochę frytków. Tu masz drugi talerzyk. Też nałóż frytków.
Joku.
Frytków i kiełbaski nałóż na talerzyki.
Mu. Mu. Proszę, mu. Mama. Jaką? Mu, mu.
Mu? A co to jest mu?
Tutaj mu.
A co to jest mu?
Tati. Tata. Tati. Mama, tutaj.
O, zrobiłaś mi jeść.
Mu.
Krówka już je, a ja?
Tak, tutaj.
A dziękuję. Mogę rączką zjeść?
Nie, jaką?
Dobrze, to dasz mi łyżeczkę?
Siedem.
Widelcem mogę zjeść, tak? Dziękuję.
A zrób mamie jeszcze picia do tego, herbatkę.
Nie, nie. Dobrze.
Nie.
To jest lodówka.
Nie.
W lodówce zostawiasz widelec?
Usie, jukum.
Łyżką. A gdzie są łyżki? Tu na półce są łyżki. Tu, na półce. Powinny być tutaj. Są tam jakieś łyżki?
Nie.
Jak to jest? Nie ma łyżek.
Jest.
Jest łyżka!
Nie. Nie.
O, dziękuję.
Oli, herbatkę mamy zrób do tego, do obiadku.
Zrobisz mi herbatki?
Tak.
No to zrób.
Mama.
No w czajniczku tam.
Ja.
No to dzidzi jest herbatka, no.
W czajniczku tam. Oliwcia, wodę musisz ugotować w czajniku.
Chodzę, joku.
Tak.
Mhm. Nalej wody w kranie.
Na nie.
No, otwórz czajniczek.
Nie.
Co tam ci się przykleiło?
Ej.